Szanowni Państwo, w tym roku Instytut Badań Edukacyjnych obchodzi swoje 70-lecie. 7 dekad Instytutu to równocześnie opowieść o historii polskiej oświaty, jej przemianach, reformach i wydarzeniach godnych odnotowania. Dziś z dumą mogę stwierdzić, że trudno myśleć o monitorowaniu i badaniu polskiego systemu edukacji bez naszego Instytutu. To Instytut Badań Edukacyjnych odpowiada za organizację i przeprowadzenie krajowych edycji międzynarodowych badań porównawczych, takich jak PISA, PIRLS, TIMSS, w których biorą udział tysiące dzieci i setki szkół. Od kilku lat odpowiadamy także za wdrażanie Zintegrowanego Systemu Kwalifikacji i wspieramy szeroko rozumianą politykę edukacyjną. Wnieśliśmy swój wkład w pracę nad zintegrowaną strategią umiejętności 2030, która określa ramy strategiczne polityki na rzecz rozwoju umiejętności w Polsce. Jako inicjator lub partner uczestniczymy w krajowych i międzynarodowych projektach badawczych, przygotowujemy raporty, sporządzamy ekspertyzy, pełnimy także funkcje doradcze. To tylko część dorobku Instytutu Badań Edukacyjnych. Aby poznać nas lepiej, zachęcam Państwa do śledzenia działań i odwiedzania kanałów informacyjnych IBE.